Hej, witam Was Marek Purczyński. Drugi odcinek z cyklu Kość krzyżowa i kość guziczna. Dowiedzieliście się już, że bardzo dobrze na te kości i na ich funkcjonowanie, odczuwanie całej tej okolicy wpływa rozluźnianie piłką do lacrossa albo inną twardą piłką. Stąd piłki już w tym odcinku nam nie potrzeba. Drugą częścią po rozmasowaniu jest automanipulacja kości krzyżowej, w zasadzie stawów krzyżowo-biodrowych. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Możemy sami nastawiać swoje stawy, jeżeli potrafimy odpowiednio silnie zacisnąć mięśnie. I teraz jaka jest pozycja, żeby nastawić sobie stawy krzyżowo-biodrowe? Jedną nogę stawiam przed drugą nogą, staram się ustawić te nogi w jednej linii, w tej pozycji prostuję się, nabieram lekko powietrza, wdech i z wydechem staram się tak silnie, jak to tylko możliwe, ścisnąć pośladki i ścisnąć uda. W momencie, kiedy napięcie jest równe po lewej i po prawej stronie, a mięśnie pośladkowe musicie wiedzieć, że przyczepiają się zarówno do bioder, jak i do kości krzyżowej, to napięcie potrafi skrzyżowaną kość, w zasadzie krzywo ustawioną kość krzyżową w pewnym momencie wyciągnąć. Możecie poczuć charakterystyczny przeskok albo w kości krzyżowej, albo w biodrach. To będzie również pozytywna, pozytywne odczucie. Bardzo często po takiej manipulacji, po takim silnym ściśnięciu, momentalnie będziecie odczuwać ulgę w okolicy kręgosłupa lędźwiowego, w okolicy miednicy mniejszej. Więc jeszcze raz, na początku ustawiam sobie lewą stopę przed prawą, mogę dla podpórki użyć się, znaczy pod, podeprzeć się ścianą, posłużyć się ścianą. Staram się spiąć bardzo silnie pośladki i w tej pozycji z wydechem. Akurat dzisiaj nie ma żadnego chrzęstu, ja mam zwyczaj robić to co rano. Zobaczymy jak po drugiej stronie. Wdech. Dzisiaj jest cicho, ale kiedy bardzo mocno ściśniecie pośladki, często czuć taki charakterystyczny, w zasadzie słychać charakterystyczny trzask manipulacyjny. Elegancko stawy krzyżowo-biodrowe wchodzą na miejsce i czujecie się lepiej. Pytanie, czy to jest bezpieczne? Oczywiście, że to jest bezpieczne, ponieważ w jaki sposób mielibyście sobie zrobić krzywdę swoimi własnymi mięśniami? Ciężko jest samemu się okaleczyć napięciem własnych mięśni. Organizm Was chroni przed namiernym, przed nadmiernym napięciem, więc nic złego się nie powinno stać. Więc pamiętajcie, po pierwsze masaż okolicy kości krzyżowej, okolicy kości guzicznej, po drugiej auto, po drugie automanipulacja tych stawów krzyżowo-biodrowych i obie te czynności powinny bardzo dobrze pomóc na problemy miednicy mniejszej, problemy kręgosłupa lędźwiowego. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, kontaktujcie się ze mną, jeżeli macie jakieś problemy. Zapraszam do konsultacji, do wizyt. Pozdrawiam, Marek Purczyński.